Witajcie! Często słyszę pytanie, czy warto w ogóle rozważać klienta kupującego na kredyt. Dla niektórych sprzedających to stres, bo boją się, czy kupujący otrzyma kredyt lub że taki proces może długo trwać. Ale prawda jest taka, że dobrze przygotowany klient kredytowy to często bardzo solidny kupujący i może zapłacić więcej niż klient gotówkowy. W mojej pracy każdą taką transakcję prowadzę według sprawdzonego schematu. Po pierwsze, zanim podpiszemy cokolwiek, weryfikuję sytuację finansową klienta. Czy już był w banku, czy ma zdolność, czy rozmawiał z doradcą. Nie ryzykuję w ciemno. Po drugie, podpisujemy umowę przedwstępną, która daje obu stronom bezpieczeństwo i konkretne ramy czasowe. Potem czekamy na decyzję kredytową, a gdy bank zatwierdza kredyt, umawiam się na akt notarialny sprzedaży. Wszystko jest zaplanowane, transparentne i pod kontrolą. Więc jeśli masz mieszkanie na sprzedaż i zastanawiasz się, czy wchodzić w temat kredytów, odpowiedź brzmi tak, ale z odpowiednim wsparciem. A ja to wsparcie zapewniam. Więc jeśli myślisz o sprzedaży i chcesz wiedzieć, na co zwrócić uwagę, napisz do mnie. Razem na pewno znajdziemy rozwiązanie.